Dlaczego Polska zagrała tak słaby mecz?
Powiem tak, Polska sama prosiła się o za przeproszeniem wpierdziel, w końcu było widać ich wielkie zmęczenie. Po pierwszej połowie chłopaki myśleli już o wakacjach, tak naprawdę to Zieliński popełnił dużo błędów. Przede wszystkim jest mi przykro, a nasi piłkarze to mają wywalone, ważne, że dostaną pieniądze i wyjadą na wakacje. A ja spierdala stąd, nic tutaj po mnie, im przyda się solidny kopniak w dupę, a nie jakiś dobry trener. Ale trzeba być debilem, żeby przepierdolić mecz z drużyną o kilka okienek niżej w rankingu FIFA. Cóż, Robercik taki kapitan, ale nie było go widać, Bednarek biegał jak pies za kiełbasą, a Zieliński często drapał się po swojej głowie, myśląc, co będzie robił na wakacjach. Panowie, tak się nie gra, Polska to antyfutbol, nic już więcej nie powiem, jak to, że jest mi szkoda kibiców, którzy wydali swoją kasę na transport za tymi ułomami.